Sprawdzę to.
Widziałam cię na
Double szajs.
Czarowniki, mutanty, bluźniercy, koboldy.
Przecie to jasne jak wieczny ogień.
Rzeźnik z Blaviken.
Do diabła z wami wszystkimi!
Poli! Wszystko w porządku? Otwórz!
Co to za wrzaski?
Poli kłóci się ze swoim narzeczonym półgłówkiem. Tylko ona w tym mieście zna się na choreografii, a ten buc nie pozwala jej dla mnie pracować. Ale zaraz, właściwie co ty tu robisz? Mieliśmy się spotkać w szałwi.
Mieliśmy, ale cię nie było. Priscilla zaczęła się martwić, więc poszedłem sprawdzić, co z tobą.
Martwiła się o mnie? To miłe.
Dla niej pewnie mniej niż dla ciebie, więc lepiej wracajmy.
Nie słyszysz, co tam się dzieje? Trzeba pomóc Poli. Dlaczego piękne kobiety zawsze wiążą się z takimi palantami?
Pojęcia nie mam. Odsuń się, wyważę drzwi.
Poczekaj, może nie dewastujmy od razu jej domu. Gdzieś tu trzymała zapasowy klucz.
No dobra, to znajdźmy ten klucz.
Cholera, gdzie to było?
W jedną rękę kielich dajcie, w drugą wina dzban.
Tu go nie ma.
I nade mną zaśpiewajcie.
Tu go nie ma. Tu go nie ma. Tu go nie ma. Jest i klucz.
W jedną rękę kielich dajcie, w drugą wina dzban.
Co to u diabła ma być? Wynoście się z mojego domu!
Zmień ton i zostaw tę kobietę w spokoju.
To moja narzeczona!
Ale nie twoja własność!
Kocham cię i nie pozwolę, żebyś świeciła tyłkiem w tym jego burdelu!
O, chwileczkę, chwileczkę. Widzę, że zaszło tu wielkie nieporozumienie, które chętnie i w mig wyjaśnię.
W dupie mam twoje wyjaśnienia. Zabieraj się stąd albo skuję ci gębę!
Mój przyjaciel grzecznie prosi, więc zrób mi tę uprzejmość i go wysłuchaj, albo inaczej porozmawiamy.
No dobra, mów.
Hubio, prawda? Poli dużo mi o tobie opowiadała. Mówiła, że jesteś erudytą o otwartym umyśle.
Tak mówiłaś? A, <laughs> no tak, prawda, jestem otwarty. Ale... Ale moja otwartość kończy się tam, gdzie moja narzeczona zaczyna się wdzięczyć po zamtuzach. Wynoście się stąd obaj. Poli nigdzie z wami nie pójdzie.
Daj mu skończyć. Tu nie chodzi o żaden zamtus.
Widzisz, przyjacielu, Geralt dotknął sedna, bo to, co leży na stole, to stara wersja plakatu reklamowego.
Stara?
Bardzo. Z czasów, gdy właścicielem lokalu był kto inny. Ja natomiast nigdy bym nie dopuścił, żeby w moim kabarecie miały miejsce jakieś bezeceństwa. Reputacja mi na to nie pozwala.
No to niby o co w tym chodzi?
Twoja narzeczona jest artystką wielkiej klasy i chce, by pełniła u mnie funkcję odpowiednią do swoich talentów. Będzie choreografką, a to oznacza procent od każdego przedstawienia, które przygotuje.
Znaczy pieniądze.
I sława, bez wdzięczenia się. Masz moje słowo.
Hmm. No, skoro tak.
Wiedziałam, że się zgodzisz.
Zatem postanowione. Do zobaczenia w Szałwi, Poli.
To ja lecę!
Dogonię cię. Uff, myślałem, że będzie gorzej.
Nieźle to załatwiłeś. Kompletnie zbaraniał, jak nazwałeś go erudytą.
Najważniejsze w negocjacjach to szybko ustalić czyjś czuły punkt i odpowiednio go wykorzystać.
To co? Wracamy?
Muszę jeszcze wstąpić do Latreka. Już dawno zleciłem mu wykonanie nowych plakatów, a mimo to Hubio miał starą wersję. Ktoś tu się będzie gęsto tłumaczył.
Dobra, ja pójdę do Latreka, a ty wracaj do Szałwi, bo Priscilla zmyje mi głowę.
Naprawdę pójdziesz?
Jeszcze chwila i zmienię zdanie. Mów, gdzie on mieszka.
W dzielnicy portowej.
Niedługo wracam.
W jedną rękę kielich dajcie, w drugą wina dzban. I nade mną zaśpiewajcie U L P.
Nie szwendaj się tu.
Białowłosy, tylko spójrz tu.
W życiu to trzeba ryzykować, a nie się kurwa jebać.
Szukam niejakiego Latreka.
Nie ty jeden. Ten cholerny niziołek ma długi u połowy miasta, ale ja właśnie zamierzam odebrać swoje. Dla wszystkich nie wystarczy, więc zabieraj się stąd. Kto pierwszy, ten lepszy.
Nie okradniesz go.
Akurat będę się ciebie pytał. Bierz go, Fred. Pożałujesz, odmieńcu. Gadaj, tylko walcz. Nie wiem, ile Latrek jest ci winien, ale wszystko w tym domu należy do mnie. Pewnie przepuszcza teraz ostatnie korony na wyścigach u Fegelbudów. Jak chcesz go dorwać, to idź tam, ale stąd się wynoś.
Teraz wolniej.
Uuu. Kochanie, czemu masz takie siwe włosy?
Ciężko, oj ciężko.
Ostatni raz wzywam do wydania ksiąg nieprawomyślnych, a zwłaszcza grymuarów i pism świętych
No, Latrek, twój dług urósł do pokaźnej sumki.
Wszystko w porządku? Blady jest, ale chyba się z tego...
Ty jesteś Latrek?
Henryk Latrek, artysta malarz, bankrut oraz ofiara sztuki. Do usług.
Przysyła mnie Jaskier.
O tak. Powiedz mu, że jego plakaty są co prawda bezpieczne w schowku, ale niestety nie mogę po nie pójść, bo mój dom opanowali wściekli wierzyciele.
Chyba nawet jednego z nich spotkałem.
No widzisz. A na dodatek hrabia de Louverten dał mi szansę się odegrać i chce się ze mną założyć o wszystkie moje długi.
No to czym się martwisz? Masz szansę wyjść na prostą.
Ostatnio mam złą pasę. Jeśli się zgodzę na propozycję de Louvertena i przegram, do końca życia będę do niego uwiązany.
Zróbmy tak. Zgłoszę się do wyścigu, ty na mnie postawisz, odegrasz się, spłacisz długi i dasz mi plakaty.
Taki dobry z ciebie jeździec?
Nie najgorszy. Idź powiedzieć hrabiemu, że przyjmujesz jego propozycję.
Na straż uważaj, gorsi od reketierów.
Dalej, Płotka, dalej!
Dzięki. Nie spodziewałem się. Mogę spytać, skąd ta hojność?
Powiedzmy, że raz na jakiś czas lubię zrobić coś dobrego. Możemy już iść po plakaty?
Przyniosę je do szałwi i rozmarynu, jak tylko zwrócę wszelkie należności.
Niech będzie. Do zobaczenia.
Chyba się pochoruję.
Zachowuj się, Wiedźminie.
Ciebie też nienawidzą.
Słyszałeś kiedyś legendę o Białym Wilku?
Zapraszamy do Kameleona! Dziś wielkie otwarcie.
Raptem zaczynamy w G-dur i...
No proszę, widzę, że ekipa nie próżnowała. Wyszło naprawdę nieźle.
No.